Dzisiaj chciałem Wam prze- przedstawić nowe piwo z browaru Wąsosz. Jest to American India Pale Ale o nazwie Terrence. Jest tu nawiązanie do Hulka Hogana. Widać wąsy, srebrne wąsy. Hulk Hogan, znany zapaśnik, wolna Amerykanka i te sprawy. Jego prawdziwe imię to Terrence. Nie każdy o tym wie. Tak mi się wydaje, że to, że to jest taki związek właśnie. Jest to American India Pale Ale, piętnaście B L G, pięćdziesiąt pięć I B U, trzy chmiele użyte. Na aromat, rozumiem, jest Citra i Amarillo. Na goryczkę Tomahawk. sześć procent alkoholu. Piwo, które rzuci cię na łopatki aromatem i smakiem amerykańskiego chmielu. No, rzucanie na łopatki też może przywołać na myśl yy, wrestling, tak to się chyba nazywa. Dobra. Hashtag piwo z wąsem. Bardzo fajny pomysł. No, to tyle. Nie przedłużając, otworzymy. Bardzo cicho syknęło. O Jezu. Pff, <laughs> muszę przyznać, że jestem, jestem bardzo zaskoczony. Ten aromat, chyba pierwszy raz się spotkałem z tym, żeby w piwie aromat był prawie taki sam jak po, po otwarciu torebki z chmielem. Piwowarzy domowi, piwowarzy wiedzą, o czym mówię. Jak się otworzy torebkę, znaczy chmiel, chmiel w granulacie w, pachnie nieco inaczej niż potem już w gotowym produkcie, w gotowym piwie. A tu jest po prostu zapach chmielu w granulacie. To jest tak, jakby jak przychodzi kurier z, z surowcami piwowarskimi, otwieram paczkę, otwieram szczelnie za zamkniętą torebkę, saszetkę z chmielami i wącham. No naprawdę niesamowite. Bardzo jestem ciekaw, co mi piwo zaoferuje dalej, bo na razie jestem porażony wręcz. Barwa jest opalizująca, pomarańczowa. U was tak za bardzo nie widać, u was jest ciemniejsza. Natomiast to jest taki, taki jasny pomarańcz. Piana bardzo ładna, średnio, średnio i drobnopęcherzykowa. Bardzo ładnie się piwo prezentuje. Aromat jest na, no, mega intensywny, cały czas już, już tutaj go czuję w, w pomieszczeniu.
Naprawdę jest świetny, jest wyraźna nuta cytrusu, wyraźna nuta taka chmielowa, takich tych żywic, żywic chmielowych. Jest też lekka nuta taka leśna, ale generalnie owoce tropikalne, żywice chmielowe. Bardzo intensywny, bardzo fajny, bardzo dobry. Bardzo chmielowy i w zasadzie w zasadzie poza chmielem trudno tutaj jest coś wyczuć. Ale jest taki cytrus, mango, też trochę takiego, takich owoców tropikalnych. No naprawdę świetny, świetny aromat I P A. W smaku piwo jest dosyć słodkie. Jest dosyć takie lepkie. Jest mocno chmielowe, bardzo chmielowe, cytrusowe, żywiczne. Goryczka jest dosyć mocna, ale taka nie, nie do końca przyjemna, trochę szorstka. Osadza się na języku, na podniebieniu. Podejrzewam, że pod koniec może już trochę męczyć. Piwo jest niestety w odbiorze ciężkie. Tak jak aromat wskazywał na to, że będzie to naprawdę wspaniała, zwiewna, chmielowa I P A. Tak, już po pierwszym łyku coś, coś mm, zapaliła mi się lampka, że jednak tak wspaniale nie będzie. Bo ten smak jest taki troszkę toporny. Trochę się rozjeżdża względem aromatu, względem tego, co, co, co zapowiada. Znaczy ogólnie nie jest złe, natomiast po aromacie sądziłem, że to będzie tak, takie świetnie orzeźwiające, cytrusowe, rześkie piwo, że je wypiję na parę łyków i, i po prostu polecę po następne, nie? Natomiast teraz zrobiłem sobie kilka łyków i już szczerze mówiąc już mam dość, czyli nie jest to takie piwo sesyjne, ja sobie z nim zaraz usiądę i posiedzę i pewnie będę je pił z godzinę. Oczywiście to nie znaczy, że to jest źle, natomiast jest taka jakby rozbieżność między aromatem a, a, a tym, co mamy w smaku. To aromat obiecuje jedno, smak daje nam coś innego. To mi trochę zgrzyta. No natomiast samo piwo nie jest, nie jest złe. Piłem, piłem znacznie gorsze I P A, I P Y polskie i nie tylko. Jeżeli chmielenie na aromat jest opanowane do perfekcji, bo jeżeli tak będą te pi- piwa pachniały z wąsosza, to w zasadzie dopracowanie smaku, dopracowanie jakości tej goryczki, to już myślę jest kwestia czasu i piwo bardzo dobrze rokuje. Cenowo też nie jest źle, chyba sześć osiemdziesiąt dałem, także całkiem fajna cena. Nie, aromat szczególnie z butelki jest, jest po prostu świetny, jak, jak, z, jak z, z woreczka z chmielem. Fajne piwko, fajna I P A, świetny aromat, ale ogólnie trochę męcząca.